Bardzo serdecznie Was witam przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop, proste. Istnieje książka, o której Wam już wspominałem, Dzikie Serce. Tam są wymienione trzy potrzeby mężczyzny, które przynajmniej zdaniem autora są szczególnie ważne w kontekście tego, aby facet poczuł się męski. Jedną z nich jest pragnienie otoczenia kobiety opieką, wsparcia kobiety czy wybawienia jej wtedy, kiedy znajduje się w opresji. Dzisiaj postaramy się wybawić pewną kobietę, która ewidentnie jest w opresji. Internautka przedstawiła mi dość rozlegle pewną historię, no i pyta o to, co ma w tej sytuacji zrobić, jak również pyta, czy ma do czynienia z alkoholikiem, ale akurat na to pytanie nie udzielę odpowiedzi, ponieważ nie wolno mi diagnozować kogoś, kto nie wyraża na to zgody i kogo ja na oczy nie widziałem. No ale powiedzmy, że przyjrzymy się tym zagadnieniom, no i pewnie uda nam się ustalić, czy picie, czy spożywanie alkoholu przez tego człowieka jest zupełnie normalne, czy też raczej kłopotliwe. Historia rozpoczyna się stosunkowo niewinnie. Kobieta mówi, że poznała mężczyznę, który zdawał się być dżentelmenem i no kimś, kto kształci się, ma aspiracje, jest bardzo ambitny, trochę jest intelektualistą, z poczuciem humoru, takim nieco rozrywkowym, ale też odrobinę romantyczny jest, także no dziewczyna była dość zadowolona. Jednak po pewnym czasie zaczęły się schody, a schody te polegały na tym, że ten mężczyzna nie tylko sięgał po alkohol, co zdarzało mu się też wcześniej, ale też nie przestawał sięgać po alkohol, czyli gdy otwierali butelkę wina, no to ona może wypiła tam pół kieliszka. Patrząc na swojego partnera widziała, że on upaja się tym alkoholem do dna. To znaczy reszta butelki to już była dla niego, a gdy butelka wina została obalona, no to znajdowały się inne specyfiki albo wchodziła kolejna butelka i w rezultacie ten mężczyzna zaczynał zachowywać się dość dziwnie. Na początku był bardzo pobudzony i taki rozrywkowy, co jest charakterystyczne dla osób, które zaczynają przynajmniej mieć jakiś problem z alkoholem, że się odmieniają, wręcz nie do poznania. I właściwie alkohol sprawia, że ktoś, kto jest cichy, taki spokojny, wycofany, introwertyczny, nagle robi się mega ekstrawertyczny, towarzyski, kontaktowy, wszędzie go pełno, taki głośny, wesoły i tym podobne. Poza tym już w pewnym momencie ten mężczyzna tak bardzo przesadzał z alkoholem, że właściwie już nie było z nim kontaktu. On się robił po prostu nieprzytomny, a czasem upijał się do tego stopnia, że praktycznie zalegał gdzieś i zasypiał. No ale ona była nim zauroczona, więc lekceważyła ten fakt. Później zdarzały się jeszcze inne historie. Ona już widziała, że znowu on przesadza z alkoholem i w pewnym momencie była taka scena, że on obalił sam całą butelkę wina Było mu mało, więc wyciągnął jakąś szklankę i butelkę whisky. No i ona patrzy na niego, a on polewa do tej szklanki whisky jak wodę. I zaczyna to żłopać. Ona już widzi, że to jest dla niego zdecydowanie za dużo, więc wkracza tam do akcji. No i zaczyna się niemal wojna o tą szklankę. No trzeba było mu tą szklankę wyrywać, a on i tak wypił ile się tam dało. No ale w pewnym momencie trochę odpuścił, ale no było bardzo nieprzyjemnie tam i dość niebezpiecznie, no bo on był nieco większy od niej, rzecz jasna. I to był kolejny taki incydent, kiedy komuś trzeba wyrywać z rąk alkohol dosłownie, bo ta osoba nie zna umiaru, by żłopała i żłopała bez końca. No oczywiście to się skończyło też niefajnie, ponieważ internautka opisuje, że w tej sytuacji ten mężczyzna pobrudził jej mieszkanie. W jaki sposób to się łatwo domyślić. No jeżeli ktoś się upaja w takim stopniu alkoholem, no to później co nieco zwraca. Tam były jeszcze inne historie, takie jak to, że podczas Sylwestra to on do Sylwestra nie dotrwał, ponieważ się tak nawalił, że o 23 był już nieprzytomny. Zdarzało się też, że na randki przychodził pijany, nie jakoś tam podchmielony podobno, tylko faktycznie już dość mocno wstawiony. No, poza tym z jej wiedzy wynika, że potrafił uczestniczyć w takich dość porządnych popijawach ze znajomymi, a kiedy ona mu zwracała uwagę, mówiła, żeby tego nie robił, to reagował dość agresywnie, bardzo szorstko. Mówił, że ona go osądza, że to jest niesprawiedliwe, że to jest zupełnie normalne, że on od czasu do czasu lubi się pobawić i że tam jest alkohol. Także tego typu historie miały miejsce. No ale wreszcie też któregoś razu udali się na domówkę. Początkowo było całkiem w porządku, ale już w pewnym momencie znowu zaczął przesadzać z alkoholem. A najgorsze jest to, że wtedy znowu się zrobił bardzo towarzyski, jakby się zmienił nie do poznania. No i zaczął się też kleić do innych dziewczyn. I wtedy było pierwsze poważne spięcie między nimi, to znaczy między naszą bohaterką, która tu szuka pomocy, i tym mężczyzną. Zwarcie było dość przykre, ale jakoś to się rozeszło po kościach. No on się z nią zgodził, że to było niestosowne. Te sprawy nie poszły za daleko, więc no, nie było tam jakiegoś dramatycznego kwasu, chociaż z całą pewnością była to czerwona chorągiewka. I to taka duża chorągiew raczej, poważny sygnał ostrzegawczy. Natomiast potem jeszcze się ze sobą bujali. To nie jest tak, że ten mężczyzna przejawiał wyłącznie te negatywne cechy związane z alkoholem. No on tam jej się podobał fizycznie, między nimi była chemia, miło spędzali czas, był też, no jak już wspominałem, inteligentnym człowiekiem z poczuciem humoru, więc nie patrzcie na to w taki czarno-biały sposób, że to ewidentne, że tu jest kłopot, no bo wiecie, no to są jakieś elementy tej historii, ale historia jest znacznie większa i tam się też inne rzeczy po drodze działy. Wreszcie jednak wybrali się na wesele. No i na tym weselu oczywiście był alkohol, no i historia powtórzyła się, to znaczy on znowu przesadził i ewidentnie zaczął się kleić do innych dziewczyn. I w tym momencie już sprawy zdecydowanie zaszły za daleko, ponieważ już miał bardzo takie lepkie rączki I te rączki z pleców zsuwały się na pośladki tych dziewczyn. No i ona opowiada, że tam interweniowała. To się właściwie nie udało, więc ona zażądała od niego, żeby najzwyczajniej w świecie ewakuować się z tego wesela, bo stwierdziła, że ona już ma serdecznie dość i jak on ma się tak zachowywać, no to w takim razie to w ogóle nie ma sensu. Trzeba stąd wyjść. A natomiast on odmówił jej wyjścia z tego wesela, więc ona z niego wyszła sama, on natomiast wrócił tam na tą imprezę, bawił się. No i bawił się tak bardzo, że ostatecznie upił się do nieprzytomności i go gdzieś tam zbierano z podłogi, także było dość grubo, bardzo niestosownie i przykro. I teraz to nie jest jeszcze koniec historii, choć już prawie. Mianowicie internautka mówi też o tym, że potem jeszcze on jakoś tak poczuł się urażony tym, że ona go opuściła wtedy, kiedy był w sytuacji awaryjnej. Zaczął jej zarzucać, że no mogła jako jego partnerka pozostać przy nim i trochę dopilnować, żeby, widząc, że jest w takim kłopotliwym stanie, no żeby już nie podawano mu więcej alkoholu. Mówił, że ona go opuściła, że właściwie naraziła go wręcz na niebezpieczeństwo. Co więcej, jeszcze na domiar złego, jego matka przyjęła podobną narrację i także zaczęła na tą kobietę naskakiwać, mówiąc, że ona pozostawiła faceta w potrzebie i on po prostu upił się, ponieważ no, ona zostawiła go na weselu, więc był bardzo zdołowany tym. No i właśnie z tego względu on przesadził z tym alkoholem. Wydaje się to trochę nie do wiary, ale matka tego faceta zarzucała internautce, że ona postąpiła nie po chrześcijańsku. Także no ona raczej powinna na to wszystko spojrzeć inaczej i właściwie wziąć winę na siebie. Natomiast ta matka też twierdziła, że to jest wina alkoholu, ta matka mówiła. I teraz odniosę się już całościowo do tej historii. Po pierwsze, nigdy nie jest coś winą alkoholu. Jeśli już, to jest winą danego człowieka, który nieodpowiedzialnie spożywał alkohol. Odpowiedzialny za określone zachowania nie jest alkohol. Odpowiedzialny jest człowiek. Nie wolno zrzucać na takie bądź inne substancje psychoaktywne, ponieważ to on sam zażywał te substancje, sam tak wybrał, sam się na to zdecydował i to on ponosi odpowiedzialność za pewne czyny. Także nie należy tutaj na to spoglądać jakoś zbyt wyrozumiale, bo ten człowiek po prostu postąpił haniebnie. I tyle w temacie, tak? No, w sposób kompromitujący i właściwie okrył wstydem siebie oraz całą swoją rodzinę, zachowując się publicznie tak i upokarzając główną bohaterkę, która tutaj przyszła po pomoc. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że abstrahując od tego, czy ten człowiek jest alkoholikiem, czy nie, no bo tak jak wspominałem na początku, nie wolno mi tu diagnozować, to z całą pewnością jego picie jest wysoce kłopotliwe, jest bardzo problematyczne. Jeżeli ten człowiek jest już w takiej kondycji, że jemu się film urywa niejednokrotnie, Że on już się upija do nieprzytomności, że on nie zna umiaru, nie ma granicy, że powoduje swoim postępowaniem takie dramatyczne okoliczności, stwarza zagrożenie właściwie dla swojego zdrowia, ale też upokarza innych ludzi, więc stwarza zagrożenie dla ich dobrostanu psychicznego. No to jak inaczej to nazwać, jeżeli nie piciem kłopotliwym bardzo, delikatnie mówiąc. Tak bym się odniósł do tego wątku. Po trzecie, zastanawiające jest też to, czy przypadkiem nasza bohaterka nie stała się poniekąd osobą współuzależnioną. Człowiek współuzależniony ponosi konsekwencje emocjonalne, ale także w innej postaci, związane z tym uzależnieniem drugiego człowieka. Czyli jedno pije na przykład, albo zażywa inne substancje, no a potem ta druga strona cierpi z tego powodu, jednak utrzymuje to w tajemnicy, nikomu o tym nie mówi, z nikim się w tej sprawie nie konsultuje, no a też emocjonalne koszty ponosi przecież niemałe. No jeżeli trzeba z kimś walczyć o to, żeby ten ktoś nie chlał kolejnej szklanki whisky, no to wiecie, no to jest bardzo stresujące. Jeżeli ktoś jest upokarzany publicznie, to też to nie należy do przyjemnych doświadczeń. No nie mówiąc już o tym, że być może reputacja tej kobiety na tym wszystkim ucierpiała, no bo ludzie przecież mają własne zdanie na temat osób, które pozwalają na takie traktowanie, no bo przecież ten chłopak traktował ją w sposób karygodny, całkowicie nieakceptowalny, zwłaszcza że nie wykazywał podobno też przy tym żadnej skruchy. Ona ani razu ponoć nie usłyszała od niego słowa przepraszam. Ani po tym, jak pobrudził jej mieszkanie, ani po tym, jak walczył z nią o szklankę, ani po tym, jak upijał się do nieprzytomności, w tym na Sylwestra. Także wtedy nie usłyszała przepraszam, kiedy na tym weselu była ta scena. Czwarta rzecz, o której chcę tu powiedzieć, to komentarz do postawy matki tego mężczyzny. Zwróćcie uwagę, że ona zaczęła go kryć. Wstawiła się za nim i weszła z nim w koalicję, przyjmując jego pijany sposób myślenia, kompletnie odklejony od rzeczywistości, irracjonalny, pozbawiony cech obiektywności. No jeżeli ktoś ma rodzica, który w taki chory sposób opowiada się za dzieckiem wtedy, kiedy to dziecko postępuje absolutnie haniebnie, no to jaka ma być motywacja tego człowieka do tego, aby on zaczął nad sobą pracować, aby przestał przejawiać tego typu zachowania? Przecież poniekąd ta matka kryła właściwie haniebność występku swojego syna. Próbowała zrobić jakieś dla niego alibi, stwarzała jakieś pozory, pociskała jakieś farmazony, na domiar złego obarczała winą za jego haniebny występek niewinną dziewczynę.
No i internautka pyta się, co z tym fantem zrobić, jak w tej sytuacji się zachować. No cóż, jeżeli mamy do czynienia z człowiekiem, który ewidentnie funkcjonuje w sposób bardzo kłopotliwy, można powiedzieć wręcz toksyczny, to najlepiej byłoby się zdystansować dla własnego dobra i dla własnego bezpieczeństwa. W przeciwnym wypadku sytuacja może eskalować, bo właściwie się toleruje te rzeczy i one mogą się pogłębiać albo mogą się powtarzać i może być już tylko gorzej. Natomiast nie jest tajemnicą, że niektórzy ludzie potrafią się zaadaptować do tych warunków i żyją z osobami, które na przykład spożywają alkohol kłopotliwie. Natomiast z perspektywy czasu dochodzą najczęściej do wniosku, że to była niedobra decyzja, ponieważ znosiły już w pewnym momencie takie sceny, że nawet to jest niewyobrażalne i nie do opisania. Jaka będzie decyzja tej internautki, to już nie ode mnie zależy. Została jednak ostrzeżona, no i myślę, że moja tutaj opinia na ten temat jest dość jasna. Ktoś mógłby powiedzieć, że może należałoby go posłać na odwyk, na terapię uzależnień. No jasne, można te rzeczy tutaj jakby zasugerować temu mężczyźnie, ale dlaczego my mielibyśmy to robić? Przecież ten człowiek jest dorosły i chociaż działają u niego mechanizmy iluzji i zaprzeczenia, on tam neguje ten problem, on uważa, że to nic wielkiego, że może go melanż poniósł, albo uważa, że tak czasami każdemu może się przytrafić, że to nie jest nic takiego, to jednak to na nim spoczywa odpowiedzialność troski o swój własny stan. My nie musimy wchodzić w rolę coacha, jakiegoś niby psychologa, niby psychoterapeuty, niby terapeuty uzależnień, czy kogoś w tym rodzaju. Ten człowiek sam, mając motywację wewnętrzną i widząc, że byłoby to dla niego dobre, najlepiej, żeby się zdecydował na szukanie pomocy w tym problemie. No ale prawdopodobnie ten człowiek jeszcze długo będzie w tym trwał, więc jeżeli to się dalej będzie ciągnęło, no to droga internautko, będziesz mocno pokiereszowana, a już masz przecież na koncie takie doświadczenia, które raczej nie wpisują się w twoje wyobrażenie o tym, jak miałby wyglądać związek miłosny, czyż nie? To tyle z mojej strony, dziękuję wam za uwagę, mówił dla was Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop, proste.